Czy na pewno wiesz, jak wypaczony potrafi być stosunek intelektualisty do chrześcijaństwa? Czy zdajesz sobie sprawę z tego, jak w okresie dwudziestolecia międzywojennego w Polsce kręta bywała droga aktywnego badacza do publikacji książki podejmującej kontrowersyjny temat, do pozyskania środków na wydanie pracy, powiedzmy w kasie imienia Józefa Mianowskiego? Wbrew temu, co może ci się wydawać, pytania te są ze sobą powiązane. Zapraszam cię do obejrzenia opowieści o życiu i twórczości Władysława Witwickiego ze szczególnym uwzględnieniem biograficznego kontekstu powstania książki zatytułowanej Wiara oświeconych. Historia została ozdobiona rysunkami Justyny Margielewskiej. A jeśli mój materiał Ci się spodoba, proszę Cię o wsparcie kanału subskrypcją, udostępnieniem, komentarzem, łapką. Władysław Witwicki pisał o tym, że wiarę stracił wcześnie pod wpływem złego traktowania przez księży i nauczycieli. Dom rodzinny opisywał jako wypełniony schematyczną, surową religijnością prostych, niewykształconych ludzi. To znaczy taką, w której częstym, pobożnym praktykom nie towarzyszą głębsze przeżycia emocjonalne ani refleksje intelektualne. Jednak to świadectwo autobiograficzne nie wydaje się do końca wiarygodne. Dom wypełniony suchą, sztuczną religijnością niekoniecznie wychowałby siostrę Władysława Witwickiego, Helenę Witwicką, która została siostrą zakonną, jak wynika z zachowanej korespondencji, usiłowała wpływać na literackie prace swego brata.
Wydaje się więc całkiem możliwe, że Władysław Witwicki za młodu przeżywał wiarę również pozytywnie, głęboko, ale skończyło się to wielkim rozczarowaniem. W konsekwencji w dorosłym, niedowiarczym życiu zachowywał emocjonalny, negatywny stosunek do pobożności. Mimo to formalnie pozostawał członkiem Kościoła katolickiego. Zaraz po pierwszym ślubie, gdy małżeństwo okazało się nieudane, wziął rozwód, a następnie, jak to mówią, znalazł sobie nową żonę. Równocześnie przeszedł na protestantyzm. Tym sposobem zbulwersował konserwatywne lwowskie środowisko, w którym się obracał i prawdopodobnie utrudnił, zahamował swoją szybko rozwijającą się karierę naukową. Religią zajmował się także z przyczyn zawodowych. Na początku XX wieku, prawdopodobnie pod wpływem swojego mistrza Kazimierza Twardowskiego, sporządził krytyczny przekład pism Williama Jamesa, amerykańskiego psychologa i filozofa, opowiadającego się między innymi za możliwością bezproblemowego godzenia wiary religijności z wiedzą naukową. Tym samym przybliżył polskiemu czytelnikowi autora wówczas bardzo popularnego, cieszącego się ogromnym zainteresowaniem światowej publiczności. Uznał jednak, że William James wypowiada się w sposób wyjątkowo niejasny i dalej miał problem z tym, jak ludzie wykształceni mogą wierzyć w chrześcijańskiego Boga, w biblijny przekaz. Wiele lat później postanowił przeprowadzić badanie zwane w psychologii wywiadem pogłębionym.
Sporządził więc specjalny scenariusz i kwestionariusz z pytaniami. Znalazł osoby zainteresowane udziałem w eksperymencie. Przeprowadzał rozmowy i na podstawie zebranych materiałów napisał książkę sprawozdawczą zatytułowaną Wiara oświeconych. Działo się to w pierwszej połowie lat 30. XX wieku. Jak wynika z korespondencji między Władysławem Witwickim a jego mistrzem Kazimierzem Twardowskim, autor nie miałby problemów z publikacją, gdyby skierował się do wydawnictwa prywatnego, zaangażowanego ideologicznie, radykalnie lewicowego. Nie chciał jednak medialnej burzy, wpisywania się w wojnę polityczną polsko-polską. Pragnął, by jego pracą zaopiekowało się wydawnictwo naukowe. Napotkał jednak na opór ze strony środowiska. Wówczas wydawnictwa polskie zajmujące się publikacją prac naukowych zachowywały się tak samo jak dzisiaj. Oczekiwały pomocy pieniężnej od państwa, fundacji wspierającej popularyzację wiedzy albo od samego autora. Wykładający środki oczekiwał nieraz, tak też było w omawianym przypadku, żeby z prośbą o sfinansowanie wystąpiło Towarzystwo Naukowe. To znów nie było proste dla Władysława Witwickiego, który obawiał się sprzeciwu ze strony katolików i narodowców pełniących role decyzyjne.
W końcu próbował załatwić sprawę publikacji za pośrednictwem Warszawskiego Towarzystwa Filozoficznego, które zwróciło się o sfinansowanie do kasy imienia Józefa Mianowskiego, wówczas najważniejszej organizacji wspierającej rozwój polskiej nauki. Sponsor jednak przed podjęciem ostatecznej decyzji w nieudolnie skrywanej tajemnicy zlecił wykonanie recenzji pracy Władysława Witwickiego filologowi klasycznemu, historykowi filozofii, profesorowi Adamowi Krokiewiczowi, uczonemu niewątpliwie zasłużonemu dla polskiej kultury. Adam Krokiewicz został zapamiętany jako znakomity wykładowca, nauczyciel m.in. Zbigniewa Herberta i Zygmunta Kubiaka. Napisał kilka opracowań poświęconych myśli starożytnych Greków, w tym książkę nadal wykorzystywaną na zajęciach z etyki dla studentów, omawiającą moralność Homera i etykę Hezjoda. Tymczasem dzisiaj poleca się studentom inne przekłady Platona niż te wykonane przez Władysława Witwickiego, a pozostałe jego dzieła zalegają zakurzone na bibliotecznych półkach. Dorobek podsumowują artykuły historyk psychologii Teresy Rzepy, zatytułowane dość wymownie. Władysława Witwickiego Psychologia zaprzepaszczonych szans. Dlaczego Władysław Witwicki nie odkrył zjawiska dysonansu poznawczego? Co się kryje za kulisami przekładu dialogów Platona i książki Uczeń Twardowskiego?
Ale jeśli sięgniecie po listy zachowane, krążące swego czasu między Władysławem Witwickim a jego dawnym mistrzem Kazimierzem Twardowskim, otrzymacie odmienny obraz sytuacji. Przeczytacie, że kasa imienia Józefa Mianowskiego wybrała recenzenta w sposób fatalny, wręcz skandaliczny. Korespondenci opisali sobie Adama Krokiewicza jako upartego, ograniczonego głupca pozbawionego kompetencji z zakresu psychologii i filozofii, a co więcej, uprzedzonego względem autora. Władysław Witwicki i Kazimierz Twardowski spodziewali się negatywnej recenzji i mieli rację. Książka o wierze ludzi wykształconych ukazała się w Paryżu po francusku, a w Polsce dopiero po II wojnie światowej. Jak wam się wydaje, czy Władysław Witwicki przez swoją niechęć do wdawania się w publiczne, medialne awantury stracił okazję, by współpracować z prawdziwie postępową, naukową siłą polityczną? Czy waszym zdaniem Władysławowi Witwickiemu w publikacji znakomitego dzieła przeszkodzili lokalni kultyści niekompetencji oraz narodowcy lub katolicy? A może zdarzył się prawdziwy cud i nastąpił eksport polskiej uczonej tandety na zachód? Pamiętajcie, komentarze należą do Was. Moją odpowiedź na te pytania znajdziecie w następnym planowanym przeze mnie filmie. Trzymajcie się, cześć!